Tutaj w tym punkcie sobie przeanalizujemy to, co jest charakterystyczne i najważniejsze dla Pienińskiego Parku Narodowego. Czyli po pierwsze zastanowimy się, w jaki sposób powstały góry Pieniny. Po drugie zastanowimy się, dlaczego utworzono tutaj Park Narodowy. Ten Park Narodowy przedstawi nam Magda i to, co jest charakterystyczne dla Pienińskiego Parku Narodowego. I jeszcze jedna ważna rzecz, myślę, że dla nas wszystkich, dlaczego warto przyjeżdżać w rejon Pienin i do okolicznych miejscowości, żeby się delektować właśnie tą okolicą. Przy roślinności będziemy szczegółowo omawiać to, co Państwo tutaj widzą, z tej strony, przed Wami. Jest to roślinność naskalna Pienińskiego Parku Narodowego. Charakterystyczna, ciepłolubna czy wapieniolubna roślinność. Chryzantema Zawadzkiego, jakiś tam rozchodnik, coś tamtego, rojnik i tak dalej, i tak dalej. To jest coś typowego tutaj dla Pienin. A teraz w pawilonie oglądaliście na pewno tablicę i czy zwróciliście uwagę, jaki charakterystyczny właśnie. Świetnie, dwa plusy dla koleżanki, dla Magdy, tak?
Tak.
Właśnie dla Magdy. Dzisiaj mówię do wszystkich Magda, prawie, ale trafiłem, super, zresztą wiem, że Magda to Magda. To jest właśnie niepylak Apollo. A co to jest ten niepylak Apollo? Motyl. To jest właśnie motyl, charakterystyczny, wyjątkowy dla Pienińskiego Parku Narodowego. Również jeden plus dla, nie Magdy, ale dla Tomasza. Dla Tomasza. Okej, czyli wiemy, że symbolem Pienińskiego Parku Narodowego, właśnie słyszymy nawet dźwięki, gdzieś tam niepylaki Apollo próbują odlatywać. Jest niepylak Apollo.
Co powiesz o tej wycieczce geograficznej?
Wyśmienita. Za rok pojadę na pewno.
<laughs> Zapraszamy bardzo serdecznie. Panie dyrektorze, a pan co powie na temat tej wycieczki?
No widzisz sama, jest świetna. Wszystko okej, w porządku.
Cieszę się, że bardzo się podoba, że wszystko idzie zgodnie z planem.
Zgodnie z planem, wszystko jest realizowane tak jak trzeba. Przed nami jeszcze dwa punkty postojowe, które pozostały nam w Szczawnicy. Myślę, że je w pełni zrealizujemy. Powiemy sobie o historii Szczawnicy, a drugi jakby taki punkt to charakter Szczawnicy, wody mineralne czy stosowanie tych wód mineralnych dla turystów i dla wczasowiczów.
To już siódmy punkt postojowy, czyli Szczawnica, o której historii powiedziała nam koleżanka wcześniej.
Pogoda jak najbardziej.
Po mojej prawej stronie widać szczyt Bryjarka. Natomiast po mojej lewej stronie jest Palenica i jak widać działa wyciąg. Można sobie wyjechać i zwiedzić, zobaczyć piękny krajobraz. A teraz ruszamy dalej. Właśnie idziemy po źródełko Szymona. Jak widać, już zaczynają się wykłady i prezentacja na temat właśnie wód mineralnych i wielu różnych innych fajnych rzeczy, które są w Szczawnicy.